Witam Was serdecznie. Dzisiaj poświęcimy e, czas w naszym materiale, w moim materiale, na taki bardzo ważny e, temat, jakim jest T R T. Ale ja już kiedyś nagrywałem na ten temat e, materiał. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, czego nie powinniście robić. E, bardzo często dochodzi do mnie, dochodzą do mnie takie głosy, nawet w rozmowach to wychodzi, e, często gdzieś tam, e, wiem od znajomych i nie tylko, że dzisiaj, w dzisiejszych czasach wiele osób uważa, że kończąc czterdzieści lat już jest czas, żeby wejść na tak zwane T R T, czyli suplementować się, tak mówiąc w cudzysłowie, e, testosteronem. Posłuchajcie, już kiedyś mówiłem, że to nie wiek predysponuje Was do decyzji o T R T, tylko wyniki badań i lekarz, który Wam to zaleci. Ale ja ostatnio coraz częściej zauważam, że wiele osób po czterdziestce uważa, że pięćset miligramów testosteronu tygodniowo to jest T R T, a nawet słyszałem skrajne przypadki, gdzie ktoś za T R T uważa nawet siedemset pięćdziesiąt miligramów testosteronu. No, jeżeli ma wy-, wyszedł mu w wynikach badań minus trzysta poziom testosteronu, no to wtedy rozumiem, że siedemset pięćdziesiąt to jest T R T. Ale nie znam przypadku, w którym pięćset miligramów <clears throat> testosteronu byłoby T R T. T R T jest między dwadzieścia czterdzieści powiedzmy miligram, a sto dwadzieścia, może skrajnie, nie jestem pewien, do stu pięćdziesięciu miligramów, może gdzieś w jakichś tam bardzo specyficznych sytuacjach i dwieście miligramów, ale tak, e, patrząc na badania i zalecenia, to między czterysta, e, czterdzieści miligramów a sto dwadzieścia, ale nie pięćset na pewno. pięćset miligramów tygodniowo to nie jest T R T, to jesteście na bombie. Jeżeli ktoś jest świadom tego i wchodzi na te pięćset miligramów i wie, że jest na bombie, no to jeszcze okej, bo sobie zdaje z tego sprawę. Ale jeżeli ty sobie wkręcasz, że jesteś na T R T, bo tylko samego teścia bierzesz, żadnych dodatkowych innych, e, e, sterydów, żadnych tabletek, żadnych, e, masteronów, boldenonów, tylko sam teść, bo też to też gdzieś tam często słyszę, że jeżeli samego teścia ktoś bierze, to jako sam teść to jest T R T. Nie, to dawka decyduje, wyniki badań, lekarz, a nie ty sam. Więc proponuję, jeżeli ktoś uważa, że ma za niski poziom testosteronu, pamiętajcie też, że za niski poziom testosteronu to nie tylko wyniki badań, ale twoje samopoczucie i jeszcze inne wyniki, wyniki badań wynikające z wielu innych aspektów niż tylko samego testosteronu. Więc trzeba się udać, kiedy czujecie, że jesteście jacyś tacy słabi, z tym libido jest nie za ciekawie, chęć do treningu nie za bardzo, nie wysypiacie się. My faceci wiemy, o co chodzi. <clears throat> Rano budzisz się i nie czujesz tam u siebie na dole, że wszystko działa sprawnie, bo rano się obudziłeś, a ty czujesz, jakby tam ktoś dalej spał. To są pierwsze takie objawy i wtedy można się zgłosić do lekarza i on cię zbada kompleksowo, endokrynolog, który cię zbada i sprawdzi, czy to tylko sam testosteron, czy może jakość życia, czy twoja dieta, czy ogólne twoje prowadzenie jest w porządku, bo czasami trzeba zmienić swoje prowadzenie jako siebie samego w życiu, dieta, trening, mniej stresu, mniej używek i tak dalej, i wtedy testosteron też jest uwalniany, nie trzeba od razu się kłuć, ale jeżeli lekarz zdecyduje, że potrzeba jest taka, to on zadba o to, żeby ci wyznaczyć dawkę tego testosteronu, macie pod kontrolą, robisz u niego wyniki ciągle, on sprawdza, poprawia, a nie, że ty zdecydowałeś, że solo teść pięćset miligramów to będzie ok. No i super się czujesz, to pewnie zadziałało. No pewnie, że się super czujesz. Po pięćset miligramów teścia na pewno będziesz się czuł super. Także pamiętajcie, pięćset miligramów teścia to nie jest T R T i samozwańczym lekarzem też nie można być. Czujesz, że coś jest nie tak, to idź do lekarza i nie działaj sam. Inaczej, jak wchodzisz na pięćset miligramów, jesteś po prostu na bombie. I tyle. Dajcie znać, co o tym myślicie, jakie macie spostrzeżenia. Może u Was na siłowniach są takie przypadki. Trzymajcie się i pamiętajcie, że mimo wszystko najmocniejszym sterydem jest cierpliwość.